O, ja umarłem w strefie.
Siema, siema, to jest jeden...
Robi.
Błażej, cicho. To jest jeden na jeden z czterolatkiem, z Błażejem. Co nie, Błażej? Błażej. Błażej, powiesz coś?
Tak.
A przywi... A przywi...
Wojtek jest dupą.
Jak, jak...
A powiedz siema.
Siema.
O, to był Błażej. <laughs> Błażej gra na telefonie, więc ma auto aima. O, i no i Błażej wygrał jedną gierkę.
Tak, tak, tak.
<laughs> Wygrał jedną gierkę, tak standardowo cztery gierki gramy. Już jedna jest za nami. Muszę uważać na Błażeja, bo on ma auto aima. On ma auto aima, tak jak widać.
Jest Wojtek.
O, no i, no i co, gramy. Błażej, chodź tu. Błażej. Gramy jeden na jeden?
No przecież od początku gry ty chyba, nie?
No tak.
A już zacząłeś, czy kolejny raz będziesz rozpoczynać?
Nie no, ja zacząłem. <laughs> O kurde. Ajajaj. Dobra, idziemy do trzeciej rundy. Dobra, Błażej.
Jak do trzeciej, do drugiej chyba.
Nie no, do trzeciej. Błażej, chodź tu. Ajajaj. <laughs> No nie.
Ale mi chodzi celownik na was.
No, widzicie, Bajajek, Bajajek. On gra na kompie. Dobra, idziemy do kolejnej rundy.
Lecę tam, gdzie Wojtek.
Jak na kompie ty?
No, na telefonie gra.
No, powiedziałeś na kompie.
Błażej, gdzie jesteś?
Tutaj na tej wieży.
Gdzie jest Błażej? Ej, Błażej jest. O, jest. Był. Czekaj, ja coś buduję. Wow. A, Bła- a Błażej...
O, ja jestem na maksie już.
Wow. Oh me. A Błażej, powiesz coś jeszcze?
Nie, Wojtek, y, Wojtek jest Francą elegancją i dupą.
<laughs> No nie.
Dobra.
Ale typ, no, ale mnie zdisował.
<laughs> A Błażej, a, a powiesz, kogo lubisz najbardziej? Wojtka czy mnie?
Ej, ciebie.
A te... Y, a ile, a ile, a, a ile widzowie mają zostawić łapeczek w górę?
Pięć.
O, no i git. No dobra, jak wam się taki, takie coś króciutkie spodobało, spodobało, to łapeczka jest mile widziany, więc trzymajcie się, cześć i pa.
Trzymajcie się, trzeciej, pa.
<laughs>
Pa, do widzenia.
Ej, Błażej, ile ma lat?
Cztery.
Dobra, robię jeden v jeden z czterolatkiem.
Ale przestańcie, no bo ja mam to. Nie.
Spoceniec Błażej, on jest lepszy ode mnie, nie?
I ja go ciągle zabijam.
Tak, ty go ciągle zabijesz. Co to?
To ja.
A, musiałem cię za...
Wojtek! A ja też będę znowu miał to samo.
Ja wiem.
Wiesz?
Skąd wiesz?
No bo tak.
Dobra, nie gadaj tyle.
O, mam heavy pompę.
Ej, halo.
Teraz cię idzie uratować, Błażej.
No wiem.
Gdzie on?
Pomóżcie, jestem tu. O, ja umarłem w strefie.
Stron.
Ej, Wojtek!
Mówiłem, on ma rejdy, no.
Ja ci nie mogę.
I co nie możesz?
Tak nie wolno.
Możesz. Wszystko możesz i wszystko wolno.
No tak nie. Nie, nie ma.
Tylko ja wszystko mogę.
Hmm?
A nie ty tego idziesz do mnie, wszystkie nie zabić.
Dobra, nie rejduj się.
Hm. Ja nie będę z tobą nigdy grał.
Co to? Dobra.
No i brawo, Wojtusiek, brawo.
No czemu?
O, moja ulubiona Harry Potter.
Ej, Wojtek!
Zabiję!
No, o!
Ja nie gram z tobą, jest nie.
No to nie graj!
Dlaczego?
Błażej!
Będę cię spytał aż do końca, bardzo dużo. Ale nie zabijaj mnie, zabijaj Douglasa, a nie mnie.
Plus właśnie, dobrze Błażej.
To mój kolega, nie będę go zabijał.
Zabijaj go, albo cię, albo cię wyrzucę z gry. Jak będę miał heavy pompę, no to Wojtka zabiję. No dawajcie, nie bijcie mnie.
Bo on...
Proszę mnie nie zabijać!
Ale to ty spadłeś tam z wysokości, ty.
Nie, a, no potem mnie zabiłaś. Jak będę miał heavy pompę, no to ci na, na dupę cię zabiję.
No, to będziesz... No.